Witam Państwa. Oto druga część rozmowy przy oknie. Przypomnę, że naszym gościem jest Marek Froelich, prezes Izby Rolniczej w Opolu. Wczoraj mówiliśmy o spółkach wodnych, o tych nieszczęściach, które w każdej chwili mogą spotkać gospodarzy, rolników. A dziś chciałem Pana zapytać, jak wygląda sytuacja na opolskich polach w lipcu? Pamiętajmy, że niebawem rozpoczną się żniwa. Będzie w ogóle co zbierać po tej suszy, no i po tej pladze mysz? Przepędził, przepędziliście te gryzonie?
Niestety przepędzić się tego towarzystwa nie udało. Dzisiejsze opady deszczu i te sprzed tygodnia na pewno mocno ograniczyły tą populację. No natomiast mam złe wieści, że na dzisiaj to my tak naprawdę nie mamy czym już zwalczać tą plagę myszy. Myśmy wystąpili do ministerstwa, żeby umożliwić tym rolnikom, którzy mają ten problem z myszami, a to dotyczy południowych powiatów województwa opolskiego, zresztą całej Polski południowej to również dotyczy. Myśmy wnioskowali, żeby program zazieleniania, który rolników obliguje do siania poplonów, był zastąpiony w tych miejscach programem ugorowania, czarnego ugoru.
Mhm.
Wtedy na czarnym ugorze, ugorze jest ta możliwość zwalczania tych myszy, a przede wszystkim gryzonie nie mają co jeść.
Mhm. Można by zapytać, no, dlaczego akurat na południu województwa opolskiego, a dlaczego nie na północy? Ktoś nam podrzucił z tego południa te myszy?
Nie, to jest specyfika dobrych gleb. Po prostu w dobrej ziemi, w piasku, najoględniej mówiąc, w piasku norki się zasypują.
Aha. Mhm. Mhm.
Ta mysz praktycznie by musiała stale odbudowywać te swoje norki, natomiast w zwięzłej, dobrej ziemi one sobie na lata zrobią dobre siedlisko i się rozmnażają, bo nie ma śnieżnych zim.
A jak na, a jak na polach będzie co zbierać?
No.
Ta, te ostatnie opady deszczu poprawiły trochę wilgotność gleby?
Wilgotność na pewno, na pewno jest poprawione. To, to nas uratowało, powiedzmy, tej wody starczy do żniw i e, możemy śmiało powiedzieć, żniwa będą, plony też będą.
Mhm.
Nie powiedziałbym, że będziemy ustanawiać w tym roku jakieś rekordy, bo to jest już niemożliwe, bo jeżeli w kwietniu była taka susza, że te rośliny zredukowały liczbę kłosonośnych źdźbeł i, i to jest konsekwencja, tego się już nie nadrobi, to po prostu przyroda sobie wyregulowała.
Mhm.
Jakość w tej chwili y, może być lepsza nawet, bo tych y, kłosów będzie mniej, ziarno powinny być dorodne, powinny nadrobić ciężarem masą.
Mhm. Czyli chleba nie zabraknie.
Nie zabraknie. Nie zabraknie. Problem myszy jest, bo to jest głównie problem jęczmienia ozimego.
Mhm.
Jakoś tak bardzo sobie upodobały myszy ten jęczmień ozimy, że na dzisiaj go praktycznie w pięćdziesięciu procentach zjadły.
Na szczęście nie ma już kłopotu ze sznurkiem do snopowiązanek.
Nie, nie, nie.
Pamięta pan te czasy, ale są inne problemy. Chciałem jeszcze zapytać, rolnicy otrzymali jakąś dotację w ramach tej tarczy antykryzysowej?
Tarcza antykryzysowa, no polecam wejście na stronę internetową Izby Rolniczej. Tam staraliśmy się wszystkie te y, poszczególne elementy tarczy antykryzysowej y, uwypuklić, żeby każdy mógł znaleźć coś, co jemu jest przynależne.
Ale każdy rolnik musi indywidualnie składać dokumenty.
Indywidualnie musi składać dokumenty.
Pieniędzy jeszcze nie ma, rozumiem, że to jest taka propozycja rządowa, tak?
To jest propozycja, ale raczej bym optymistą nie był, że ktoś z tytułu posiadania ziemi będzie miał jakieś dodatkowe pieniądze.
Jednak.
Wczoraj byliśmy na spotkaniu z panem prezydentem. Owszem, jest na dzisiaj przyrzeczenie, że z Unii Europejskiej dla gospodarstw dotkniętych kowidem będą pieniądze i to będzie tarcza antykryzysowa jakby w rozwinięciu, ale to będą pieniądze szczególnie dla tych, którzy są producentami kulinarnej wołowiny, producenci drobiu, którzy w ogóle zostali z tarczy antykryzysowej w ogóle wyeliminowani ze względu na to, że Unia Europejska traktuje sektor drobiarski jako przemysł, więc oni nie byli wzięci pod uwagę, teraz będą wzięci pod uwagę.
Mhm. Mhm.
Producenci mleka mają też mieć tam swój dział z Unii Europejskiej.
Też z Unii. I widzi pan, jak się Unia teraz przydała?
W tej chwili tak, my nie mamy wątpliwości, że na tym wszystkim żeśmy bardzo wygrali.
Chociaż ja bym nie był też takim optymistą, proszę nie zapominać, że jest kampania prezydencka.
Tak, myślę, że to akurat jest pieniądz unijny i tutaj nie byłoby zagrożenia.
Aha.
To, że to wypłynęło w kampanii prezydenckiej, no to powiedzmy, że urzędujący prezydent wykorzystał tą szansę.
Rozumiem. Panie prezesie, na koniec, to jest temat stary. Droga produktu rolnego od rolnika do odbiorcy. Podobno mają powstać e-bazarki. Tak, już są, tak?
Już jest. To już działa, to już...
I to rzeczywiście coś pomoże rolnikom, że już nie będzie tych pośredników, że marchewka nie będzie kosztowała dwadzieścia groszy na polu, a pięć złotych w sklepie?
To znaczy jest to propozycja dla wszystkich. Na dzisiaj odgórnie każdy ośrodek doradztwa rolniczego jest obligowany do założenia tego e-bazarku.
Mhm.
Tutaj nasz ośrodek doradztwa stanął tak, tak,
Mhm. Czy co, w internecie znajdę sobie producenta i będę mógł do niego pojechać, albo on mi przyśle?
albo przyśle. I to jest, trzeba poszukać najbliższego, najświeższego i po prostu jest rolnik, jest odbiorca, Maksymalnie skrócony łańcuch dostaw i
No zobaczymy. Są takie wzorce na, w Europie Zachodniej, w Austrii na przykład, gdzie się jedzie przez te tereny rolnicze, przy każdym gospodarstwie jest ładna, stylowa budka, tam można kupić ziemniaki, cebulę. Są takie wzorce, które można naśladować.
są wzorce. Tak, tak.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie był Pio- Marek Froelich, prezes Izby Rolniczej w Opolu. Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję.
Za tydzień, proszę Państwa, będzie rozmowa przy gościnnym oknie w Pałacu w Kamieniu Śląskim. Będziemy rozmawiali z arcybiskupem Alfonsem Nossolem, byłym ordynariuszem diecezji opolskiej. Porozmawiamy o roli Kościoła katolickiego w Polsce i w regionie, w tym bardzo podzielonym społeczeństwie w połowie dwa tysiące dwudziestego roku. Polecam i zapraszam.